Cześć, tu Wiktor. Dzisiaj zagramy w Uziemionych. Jest to nowa seria, w której będziemy grać w Grounded, gdzie wybierzemy jedną z czterech postaci i naszym celem będzie przetrwać i dowiedzieć się, dlaczego zostaliśmy pomniejszeni. Będziemy mierzyć się m.in. z olbrzymimi pająkami, więc nie jest to seria dla tych o słabym żołądku. Więc zaczynajmy. Wchodzimy w tryb jednoosobowy, dajemy nową grę, gdzie wybieramy, jaki chcemy tryb. No i chyba wybierzemy tryb przetrwania. Akceptujemy. No i tutaj mamy właśnie wybór postaci. Jak widać, tak jak mówiłem, są cztery postacie, dwóch chłopaków, dwie dziewczyny. No i co? Musimy zdecydować.
Hey, nice to meet you. The name.
Więc chyba zagramy Pitem. Nazwa świata, Uziemieni, tak jak nazywa się seria. I zaczynamy.
You can't run from me, you foul beast! <laughs> You think you outsmarted me, the mighty Muldoon? I don't think so, Yoked Girth.
Stay tuned for what happens next on Yoked Girth. Now a word from our sponsor.
Kids, are you ready for a new wild and wacky Puncho fruit flavor? Introducing Apricot. It's a punch to the gut. So stop by, fill up, and make sure you get your Billy Hog hot dog before you jet away.
Good morning, Brook Hollow. Today is October 20, 1990. This is your news. We have a special breaking report. The police department has released information that more local teenagers have gone missing. They were last seen earlier this week, and the only connection between the teenagers is that they are all students at Brook Hollow High School. This could be linked to the disturbing trend of other possible abductions and missing teenagers from our otherwise quiet town. If anyone has seen the teenagers or has any other information, please contact the police department. The mayor of Brook Hollow has put a curfew into effect for anyone under 18 starting tonight. Now to other news. In the business world, Prominent Practical Technologies signed a new deal with
Whoa, Pete. Oh, looks like you really stepped in it this time. Just where in the world are you? Hello? Hello? All right, Pete. Remember your scout training. Step one, get your bearings.
Więc zaczynamy. Tak jak było powiedziane, wybraliśmy Pita, który na szczęście był harcerzem, więc będzie wiedział, jak sobie poradzić w takiej sytuacji, gdzie trzeba przetrwać. Jesteśmy w jakiejś dziwnej walizce, no i co? Będziemy musieli się dowiedzieć, co się stało z nami, gdzie my jesteśmy dokładnie i jak się stąd wydostać, więc idziemy. No i tak jak też było w tym filmiku powiedziane, akcja gry dzieje się w 1990 roku, więc długo przed nami. O, jakiś sygnał został odkryty.
What's that? It sounds like a radio signal. It must be being transmitted from nearby.
Idziemy zobaczyć, co to. Jakiś namiot? Posterunek terenowy. No pewnie możemy odkrywać w nim jakieś rzeczy. Mamy tu jakieś maszyny, ale nie możemy z nich korzystać, tylko z tego możemy korzystać. O, tu mamy też jakieś dokumenty. Test bezpieczeństwa reduktora. No tutaj może nie będziemy wszystkiego tak czytać. O, są jeszcze jakieś batoniki, to może od razu zjemy, bo widzę, że jesteśmy trochę głodni. Ale mówię, akcja dzieje się w 1990 roku.
Curious. Avadoy.
Była informacja w mediach, że zaginęła czwórka dzieci, no i my jesteśmy jednym z tych dzieci, więc będziemy musieli jakoś sobie z tym poradzić i się stąd wydostać, dowiedzieć się, co się właśnie stało. Więc teraz pozbierajmy trochę surowców, może coś przeanalizujemy i zobaczymy, co możemy robić dalej. O, tutaj będziemy potrzebować jakąś siekierę. No i tu co chwilę obok chodzą jakieś owady. Będzie trzeba uważać, które będą nas atakować, a które nie. Dostaliśmy nową misję, znajdź wodę, więc trzeba będzie sobie z tym jakoś poradzić. Ale może najpierw przeanalizujmy to, co podnieśliśmy. Zobaczmy, jak to działa.
Well, logic dictates that there are probably more of these stations around.
Wchodzimy.
Maybe if I keep searching, I'll find some clues. Or someone.
No, Pete mówi, że jeżeli będziemy szukać, to może znajdziemy więcej takich stacji, a może nawet kogoś znajdziemy, kto nam może by pomógł. Dobra, klikamy analizuj, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Dostaliśmy jakąś surową naukę, zobaczymy później pewnie, do czego to się będzie przydawało. No i odkryliśmy prymitywny sznur, bandaż i nawóz roślinny. O, i dostaliśmy jakąś mózgomoc. Zostały nam jeszcze dwie możliwości weryfikacji czegoś. Zweryfikujmy jeszcze te dwie rzeczy. O, możemy robić kolczastą gałązkę, to pewnie można nią walczyć. Znacznik lokalizacji, to będziemy mogli sobie jakąś naszą bazę oznaczyć. Rożen, o, to będzie ognisko, pewnie do jedzonka się przyda. No i można przerabiać to na włókno roślinne. No i ostatni kamień.
I przez 9 minut nie możemy nic nowego analizować. O, ale możemy zrobić kamyczkową włócznię i kamyczkowy topór. To się na pewno przyda. Będziemy trzeba to od razu zrobić. Jeżeli można tak w ogóle z ręki robić, trzeba zobaczyć. Rzemiosło. Zobaczmy, możemy zrobić sznur, tutaj nawóz. No i tu są różne narzędzia. Musimy zrobić linę, żeby móc zrobić siekierkę, ale do włóczni nic nie potrzebujemy, więc wytworzymy od razu włócznię. Trochę liny, więc mamy siekierę i włócznię. O, widać tutaj, że kolczasta gałązka zadaje trochę większe obrażenia i oszołomienie, ale jest znacznie wolniejsza niż włócznia, więc myślę, że na razie zostaniemy przy włóczni. Do bandażu też będziemy potrzebowali jakiś sok, więc na razie go też nie zrobimy. Są jakieś rzeczy do budowy pokazane, więc też będziemy musieli na pewno wybudować bazę, bo pewnie tutaj w nocy nas będzie coś atakowało. No tutaj każe nam przeszukać sprzęt naukowy. Chyba chodzi o to, co tu leży.
Look at the size of that thing. It's probably the size of a bathroom scale?
Tajemnicza machina. O, tu mamy koniczynki. Pewnie się do czegoś też przydadzą. Zobaczmy, co tu się dzieje. No, tu jakiś pusty pojemnik jest. Ciekawe, czy to będzie miało znaczenie. No, a tu jakaś płyta leży. Możemy podnieść.
I was a fool to have ever doubted myself.
No, było to nagranie jakiegoś naukowca, który też się pomniejszył, więc mam nadzieję, że go tu znajdziemy i pomoże nam wrócić do normalnego świata. Ale od razu wszedłem tutaj do środka. Okazało się, że tu jest dziura, żeby sprawdzić, co z tym pojemnikiem, ale nie możemy nic z nim robić, więc na razie stąd wychodzimy. O, tu jakieś robaczki chodzą, tu jakieś muszki latają.
Tower to Nat, say intentions, your flight path is not cleared.
A tu świeci się jakiś guzik, więc go klikniemy i zobaczymy, co się stanie.
Curiosity killed the tiny Pete.
No,
Huh. Looks like this thing hooks up with those lasers.
jakieś lasery się włączyły, ale coś nie działa.
I don't think that worked properly. It seems like the machine needs all three lasers to function.
Tutaj jeden laser jest blokowany przez trawę, więc ją od razu zetniemy.
Maybe there's a way to fix them?
Tak, to jest ta trawa. O, udało się ściąć. To już działa. A, tutaj trawę możemy podnieść. Aha, tylko ona nie wchodzi nam do ekwipunku, bo jest za duża, tylko ją tak trzymamy w rękach, więc na pewno nie będziemy mogli jej tak cały czas ze sobą nosić. Ale możemy pójść ją przeanalizować w sumie od razu. Mogę to przeanalizować? O, tak, mogę tu z ręki przeanalizować. No to analizuj. Zobaczymy, co nam da. O, ściana z trawy, stół warsztatowy, to się na pewno przyda. Jakieś inne ściany, drzwi. Okej. O, i jakimś mózgomoc zdobyliśmy, poziom w górę. O, i to nam odblokowało jakąś zbroję, młotek. Zobaczmy, jak to wszystko zrobić. O, a widzę, że jeszcze linę możemy samą w sobie przeanalizować. To też to zrobimy, zobaczymy, co nam da.
O, można zrobić łuk i łopatę. O, i manierka, to też na pewno się przyda. No i co? Przyjrzyjmy się, co możemy zrobić. O, umieramy z głodu. Rzućmy trawę i szukajmy wody. Przed chwilą widziałem tutaj gdzieś na liściach. O! Znaczy na liściach to trawa jest, a nie liście. Liście to muszą być w ogóle olbrzymie. Jest trochę wody, nawet jest zaznaczona. To się napijmy. Dam radę tak doskoczyć?
Nice and clean.
O, dało radę się na to. O, i nawet dużo nam dała ta kropla. No w końcu była prawie tak duża jak my. Ale to już wiemy, skąd brać wodę. Tu chodzi jakiś robaczek.
Weevil hot on the trail.
O, możemy go inspekcję przeprowadzić.
He's got a nose.
Ryjkowiec. To będziemy musieli tak badać chyba wszystkie owady, które zobaczymy. I tutaj gdzieś mamy... O, jest mapa. Tak wygląda mapa tej gry. O, strasznie duża. Patrzcie, chyba na razie odkryliśmy tylko taki teren. Tu jest ta maszyna i ten namiot. Tu jest jakieś coś zielonego. O, to wygląda jak piaskownica. Będzie trzeba wszystko zbadać. Trzeba zrobić ten stół warsztatowy, to będziemy mogli zrobić naszą pierwszą zbroję. No i koniczynę do tego będziemy potrzebować. Ciekawe, czy koniczynę też się nosi tak jak trawę zwykłą. Tu mamy nasze zadania i dane. O, tutaj pojawiają się informacje o owadach, które badamy. Pokazują się ich słabości, odporności i ile ich pokonaliśmy. No to chyba jakieś informacje odnośnie tego, jak wygląda nasz interfejs. Dobra, ale na razie się nie tym zajmujemy. Na razie może zobaczmy, co więcej się tu dzieje. Ten laser jeszcze coś szwankuje, to pójdziemy tam. Jest nawet ścieżka wyznaczona i zobaczymy, o co chodzi. Słyszycie?
Whoa, why don't you just stay over, red insect?
Co to? Roztocze. Słabość to rąbanie i kucie. O, to idealnie, bo mamy i to, i to. Wybierzemy dzidę. O, na szczęście na strzała się ściąga roztocza. O, ale te atakują. O, i te są mocniejsze niż te, które siedziały. Pozbierajmy meszek z roztoczy. Zobaczymy. Później przeanalizujemy, zobaczymy, co nam on daje. Bo pewnie da się coś tworzyć z niego. No i co? Tutaj one pogryzły ten kabel. Mamy go jakoś naprawić. O, tu jest jeszcze... O, i tu jest jakaś jaskinia. Pewnie musimy wejść do środka. Widzicie? Tam biegnie? Co to? Mszyca. Ciekawe. Wygląda na wystraszoną. To na razie jej nie dotykamy. Spróbujmy wejść tu na górę. Zobaczymy, czy tam coś da. O, możemy włączyć tryb trzecioosobowy. To też może być ciekawe. I z tego, co widziałem, są różne emotki. O, możemy machać, robić tego typu rzeczy. To myślę, że będziemy z tego korzystać też. A, wyżej się nie wejdzie po tym kablu. A co tu lata? To chyba jest pszczoła. To nie, to lepiej tam nie podchodzimy, bo jeszcze nas zaatakuje i już nie mamy szans. Ona jest 2 razy większa od nas. To zbiegamy na dół. No i zobaczymy, co się kryje w tej jaskini. A tylko trochę tu... No, jakaś mrówka.
Taking a look.
Mark that one off the list.
A, zwykła czerwona mrówka stamtąd wyszła. No tylko strasznie, strasznie tu ciemno. O, nawet nam zalecają zrobić pochodnie, tylko nie wiemy jak. O, mam pochodnie, czego nam brakuje? Soku, jeszcze jednej liny i kawałek suchej trawy. No to tutaj widzę, że jest sucha trawa. O, a sok nam się nawet pokazuje, że jest w tym miejscu. Ścięta sucha trawa wygląda trochę inaczej niż zwykła, bo można ją chować do ekwipunku. To dobrze. Będziemy mogli ją ze sobą przenosić, to łatwiej będzie ją przeanalizować, jak wrócimy tam do tego namiotu. Mamy wszystko na pochodnie, więc stworzymy pochodnie. A zobaczmy, co nam brakuje. Myszek muchy, żeby zrobić łuk. To będzie trzeba niestety muszkę znaleźć. Łopata, to będziemy potrzebować żołędzie, to trzeba będzie też znaleźć. A młotek... No, to w sumie tylko liny brakuje, to możemy od razu zrobić linę i wytworzymy. Dobra, to chyba na razie mamy wszystko, co możemy stworzyć. Poukładajmy to może w ekwipunku. Mamy wszystko, co potrzebujemy. Bierzemy pochodnię w rękę.
Let there be light!
O! Pochodnia bierze się od razu w drugą rękę. To możemy korzystać naraz z różnych rzeczy. Eksplorujemy, co tu jest. O! Wytwórz bandaż z włókien. O, tu możemy od razu wytworzyć bandaż, bo dostaliśmy chyba obrażenia. Od razu z niego skorzystamy. Zjedz. No, nie wiem, czy bandaże się je, ale niech im będzie. Można blokować. O, nawet jest chyba idealny blok. Widzicie? Stwierdziłem, że chwilę pouczę się tutaj blokować. Zrobiłem ponad 10 idealnych bloków i dostałem osiągnięcie. To ciekawe, czy to później coś w grze daje. No ale już koniec zabawy. Pokonajmy ich, mimo wszystko nas dość mocno obili.
Mite up ahead.
No i co?
The goblin of the backyard.
Idziemy dalej. No tu dalej gryzą kabel.
You know what they say, hobgoblin of little mites.
No, tu też coś jest, pozbierajmy.
It's getting quite late.
Świecące grzybki.
I should construct some shelter and get some sleep.
Zobaczymy, co one nam dadzą. Czy można je może zjeść? Chociaż nie wiem, czy bym im ufał. A to są też kamienie jakieś, to może spróbujemy je zniszczyć. Zobaczymy, co za nimi jest.
Yeah.
O, to są chyba te robaczki, które będziemy potrzebować, żeby zrobić manierkę tutaj pod ziemią. Tylko nie mamy jak ich wykopać. To jest jakiś kwarcyt i marmur, ale do tego potrzebujemy jakiś lepszy młotek. To na razie nic z tym nie zrobimy. A tu jest jakiś skab.
Scabbing. Additional flavor scheme available.
O, dodatkowy motyw kolorystyczny do naszego ekwipunku. To też na pewno się przyda. No dobra, ale na razie stąd wychodzimy i robimy to, co nam każą, czyli zrobimy wiatę, ale też każą nam znaleźć pożywienie, tylko skąd? O, krzyczy nam, że jesteśmy głodni. Tu jest glina, ale potrzebna jest do niej łopata.
Ant crossing.
To tego na razie nie mamy. Nazbierałem trochę tej koniczyny, więc Myślę, że na razie nam tyle starczy. O, tu jest ten Afid. Gdzie pobiegł? Gdzieś tam uciekł. Nie mogę przejść przez tą trawę, utknąłem. To jest jakaś piłka baseballowa. Czy jaka olbrzymia. No, ciebie niestety, robaczku, ryjkowcu, musimy zabić, bo potrzebujemy jedzonko, przykro mi. Zobaczmy, co nam da surowe mięso ryjkowca. No niestety, trzeba jakoś przetrwać. O, a tu są grzybki. Te nie wyglądają na trujące. To możemy ich trochę nazbierać. O, i nawet od razu są w ekwipunku, to możemy zjeść.
Choke it down, Pete.
Dobra, jesteśmy najedzeni, tylko jeszcze problem z wodą jest.
Wow, look at the size of that chunk.
Zobaczmy, ile rzeczy uda nam się przeanalizować. O, ile tego jest. Zobaczmy mszycę. O, mamy strzały. A, to wcześniej mogliśmy zrobić łuk, ale nie mogliśmy zrobić strzał. No i czapkę. To pewnie się przyda później. Jak będzie zimno może? Nie wiem, czy tutaj się robi zimno. No i co jeszcze będzie warto przeanalizować? Ten świecący grzybek mnie interesuje. A, czyli pochodnie możemy z tego robić. Pewnie trzyma się dłużej niż zwykła i może działa pod wodą. Roślinna lampa i kinkiet. A, no to nic jakoś super przydatnego. Ale widzę, że tutaj znowu musimy czekać. A zbliża się ta noc. Tylko nie widzę nigdzie rosy na trawie. Zakładam, że rosa po prostu pojawia się tylko za dnia. Tak jak w prawdziwym świecie.
One long schnoz built for sniffing.
No. No niestety muszę cię zjeść. A ja tak sobie pomyślałem, że uda nam się jakoś wspiąć na tą piłkę i tam zrobimy bazę, to tam będę się czuł zdecydowanie bezpieczniej. No, ale nie wiem, czy nam się tak uda. Patrzcie, jaka ta piłka jest wielka. Chyba się nie uda, ale w ogóle patrzcie. To jest chyba ślad jakiegoś pieska czy kota. Takie olbrzymie. Na razie wolę nie atakować mrówki, bo jeszcze wezwę swoich kolegów. Będziemy mieli problem. O!
I new one for the bestiary.
Patrzcie, jaka olbrzymia biedronka. Słabości to rozbijanie i świeże, a odporność to kucie, słone i pikantne, czyli młotkiem będzie trzeba z nią walczyć.
Hark, yonder lady of the cloven forest. On what errand does the day find you?
Ale patrzcie, jest z 3 razy większa ode mnie. Mogę na niej jeździć? Chyba nie. Nie będę na razie ryzykował, bo myślę, że ona to mnie bez problemu ciągnie. No tutaj już mogę kliknąć aktywuj.
Use something to drink.
Ale strasznie chce mi się pić. Mogę się napić brudnej wody? Mogę się napić brudnej wody.
This is probably not a good idea.
No, a tylko jestem zatruty. I przez to mi jedzonko spada, ale mamy zapas jedzonka, a nie mamy nic do picia, więc no nie mamy wyboru na razie. Może gdzieś tu zbudujemy naszą bazę na razie. O, jedzonko mi całkowicie spadło, trzeba się najeść grzybków.
Worse than
Myślę, że to może być w miarę bezpieczne miejsce, bo myślę, że te lasery będą odganiały wszelkie niebezpieczne owady. To wygląda na bardzo bezpieczne miejsce. A, okej, czyli to się stawia tak i musimy to teraz uzupełnić.
No, proszę tak nie podchodzić. A tam widzicie, jakieś oczy świecą? Chyba jest na kogoś zła ta biedronka. Mam nadzieję, że nie na mnie. O, ale pojawiła się woda. Czekamy, aż nam się jedzonko zrobi. Będzie trzeba też zbudować ten stół rzemieślniczy, żeby zrobić sobie jakąś zbroję.
Hey, Finn.
To może od razu zetniemy trochę trawy. Może tak się też odgrodzimy trochę tym stołem. Szybkie budowanie. No, to nawet lepiej wyszło. Jedzonko gotowe. Ej, ktoś nam zjadł chyba nasze jedzonko. Widzieliście to? Przecież dałem tu 3 kotlety. Chyba ta mrówka nam zjadła. Użyj stołu warsztatowego. Zobaczmy, co możemy z nim więcej zrobić. Tą pochodnię to może od razu zrobimy na zapas i ona też wydaje się być dużo tańsza niż ta zwykła. Ale możemy sobie zrobić zbroję już. No a na razie wstrzymamy się z zrobieniem bazy, może zwiedzimy trochę więcej mapy i wtedy pomyślimy o tym trochę poważniej. A na razie co? Załóżmy naszą zbroję. No i zobaczmy, co nam daje ta zbroja. Obrona nowicjusza i lekki pancerz. Okej, czyli po prostu nas trochę będzie chronić przed obrażeniami. Ale jestem chory. Ciekawe, jak mogę się pozbyć takiej choroby. To co? Kładziemy się spać i myślę, że to będzie na razie koniec tego odcinka. W następnym odcinku zobaczymy, co zrobi ta maszyna. Więc udało nam się przetrwać nasz pierwszy dzień. Mamy naszą pierwszą bazę. No i co? W następnym odcinku przekonamy się, do czego nam służy ta maszyna i co ona dokładnie rozrobi. Czy już nas powiększy, czy może przyjdzie do nas ten naukowiec. Więc dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to lajkujcie i subskrybujcie. I widzimy się w następnym odcinku.